No tutaj już mam gotowe plastiki do projektu od Wojtasa. Widać metalik super się mieni. To jest akurat czarny. Tutaj jest bak, też czarny. Tutaj chyba najważniejsza część, czyli czacha. Naprawdę kapitalnie to wygląda. Naprawdę super, podoba mi się cała ta robota. Tutaj jeszcze boczek, oczywiście drugi, też jest pomalowany na czarny metalik. Zadupek, nad którym się trochę musiałem pomęczyć. Tutaj ma lepione w tych miejscach, ale jakoś się udało go uratować. Był strasznie popękany u góry i wyraźnie ktoś go traktował jakimś twardym narzędziem. Tu mam boczek. Też się musiałem nad nim namęczyć. Tu był w tym miejscu wywalona dziura. Tu tak jak widać, tu też. Tu jest jeszcze drugi boczek. Czekam jeszcze na naklejki od Wojtasa. Mam nadzieję, że będą, będzie się podobać praca i że będzie ładnie się prezentować. Pozdro.